Oj, tam.
Syrian Free Fire w ścianę.
To duchu od pięciu lat.
Nasi się wyjebali w Anderze. <laughs> Nie dotarli na mida.
<laughs>
To moje?
To moje? Ale przycelowo.
Nad tobą jest.
Ty, Ameryczka, Ameryczka, wylesej.
Dziad głuchy! Dziad głuchy!
<laughs> Jak ty tego nie słyszałeś?
Finalnie nie, nie popisałeś się.
Wyjebaliście.
Nie wiem.
To nie moja wina, że...
Zabił mnie, no. On mnie zabił bez powodu, no.
No ale...
I teraz go zabija, zaciukałem z pompy, zaciukałem z pompy na daleko, no.
A nie bez powodu. No, ale ta pompa, kurwa, to jest muszkiet.
Ja pierdzielę.
Co to było? Kuźwa, muszę lepszą broń podnieść.
Ja ostatni jest na midzie.
Ta? To dobrze.
Ale ty widziałeś Antoni
Nie.
Cały...
Pierdolę. No co wy robicie? Kurwa!
Okej.
Speedbot odpalił.
Okej, okej. Ej! Ej!
Google. Dobrze, strzelaj, Cyrian, dobrze. Strzelaj.
Kosa!
Cyrian mnie. Żarto.
No byłaś, wiesz co jest Antoni w nich. Jak super. Nie no, ty masz auto.
Ale oni wiedzą. No.
Czemu ty nie trafiasz? Antoni, strzelasz na daleko. Jeszcze nie trafiasz wszystko.
Jakie pizdy.
Kręgosłup dostałem, ja nie wstaję już, ja już nie wstaję do końca dnia.
No nie, no ja chcę się... Nie, nie, to nie jest gra dla mnie po prostu. Ja nie gram Nexta. Ja...
Kurwa, w pierwszym meczyku to ja miałem lek lekkiego stresika.
Pożegnaliście cisza chyba. Pożegnaliście cisza. Żegnamy ciszę, witamy niż.
Boże.
Ja też nie wiem, co to znaczy, szczerze. Jest jakiś ziomek, który...
Skopiował, po prostu skopiował tylko. Kurde, bo on na plecach.
Tak, ja jestem po prostu...
Nikt nie poszedł banana?
Ej, dobra, bo na nas...
Ej, dobra, bo oni stoją w oknach, no nie wiem, no.
Ja nas spierdalam stąd. O kurwa!
Jezu, Antoni.
Spierdalam stąd. Zamykam drzwi za sobą.
Ej, cichy,